Dziś zapytamy się mieszkańców Wschowy, gdzie znajduje się cmentarz żydowski i czy uważają, że jest to miejsce zaniedbane.
Żydowski to był na, tu na Daszyńskiego, gdzieś tam u góry chyba. No, wie pani, dokładniej, ale wiem, że tam był cmentarz kiedyś, ale on już chyba zlikwidowany jest.
Chyba wiem.
No niestety jest dość krótko tutaj we Wschowie i znając lokalizację tych wszystkich cmentarzy, którzy, które są w naszym mieście Wschowa, cmentarz żydowski jest no, najbardziej zapomniany i, i miejsce jego jest najmniej znane i mi samemu jest bardzo mało wiadome na temat dokładnej lokalizacji, gdzie ten cmentarz się znajdował.
Nie wiem, ale coś mi się obiło o uszy, że prawdopodobnie koło sądu, coś w tym stylu chyba.
Żydowski cmentarz, z tego co pamiętam, znajdował się koło C P N u na północy miasta.
Wiem, to... Wie, wie pani, nie wiem jaka to jest ulica, ale wiem gdzie to jest.
E, tak. E, nazwę ulicy sobie nie przypominam, ale wiem w jakim to kierunku.
Ale nie umiem powiedzieć, jaka to ulica. Ale wiem, to wiem <laughs> gdzie.
Nie, tego to nie wiem.
Byłam, widziałam.
Nie, nie wiem. Tak, mieszkam bardzo blisko tego cmentarza.
Tak. Był, a teraz już nie ma, osiedle jest.
Na Polnej.
To znaczy właściwie w dwóch miejscach był, tu obok stacji benzynowej nie istnieje i na ulicy siedemnastego Pułku Piechoty chyba. <clears throat> To jest tam na dół, jak się idzie naprzeciw stacji <clears throat> benzynowej.
Ale nie wiem, jaka to jest ulica.
Jak najbardziej. Daszyńskiego przy końcu za C P N-em, po prawej stronie. To znaczy był, bo teraz to już jest tam wszystko zrujnowane. Trawa zarośnięta i no.
Wiem, wiem. To to wiem. Akurat tam przy, nieraz przyjeżdżam.
Żydowskiego cmentarza już tu nie ma chyba.
Był gdzieś tam na Zadaszyńskiego ulicą, ale żydowskiego nie ma.
Yy, tu we Wschowie no niestety nie wiem, ale wiem, że w okolicach, w Szlichtyngowie mamy cmentarz żydowski, gdzie to też także wiem, a we Wschowie nie mam pojęcia.
Kiedy i w jakich okolicznościach powstał cmentarz żydowski we Wschowie?
W początkowym okresie osadnictwa żydowskiego we Wschowie miejscowych Żydów chowano na cmentarzach żydowskich w Lesznie i w Głogowie, natomiast w tysiąc siedemset pięćdziesiątym dziewiątym roku ówczesny starosta wschowski Franciszek Antoni Kwilecki zgodził się na założenie odrębnego miejsca grzebalnego dla gminy żydowskiej. I decyzja ta została potwierdzona w tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym roku przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Z kolei decyzja ta natychmiast wywołała reakcję biskupa poznańskiego i lokalnych władz, które zdecydowały o tym, że król Stanisław Poniatowski odwołał swoją wcześniejszą decyzję, nakazał zamknięcie cmentarza, a następnie usunięcie Żydów z miasta. Proces w tej sprawie toczył się lat kilkanaście, bo do tysiąc siedemset siedemdziesiątego siódmego roku i ostatecznie zdecydowano o tym, że cmentarz zostanie zniszczony, a Żydzi będą musieli opuścić Wschowę. Tylko dzięki poparciu starosty Kwileckiego udało się tą decyzję prze-, przesunąć w czasie, a ostateczne uregulowanie sytuacji prawnej Żydów, w tym także ich cmentarza, nastąpiło po okresie działalności Komisji Dobrego Porządku we Wschowie, czyli po tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku.
Za mojego pokolenia to tam nawet się chodziło.
A czy uważa Pani, że jest to teraz zap- miejsce zapomniane?
Tak, tak uważam, chociaż ostatnio tam byłam, to nawet dość się sporo tam zmieniło od poprzedniej mojej wizyty.
Z tego, co, co, co wiadomo, no jest zapomniany, niedbany i w jakiś sposób nie jest oznaczony, tak jak chyba powinien być oznaczony ten cmentarz w naszym mieście Wschowa.
Nie uważałabym. Tam robią na tym cmentarzu.
No jest zaniedbane. Jest tablica, że prawda, postawiona tablica, że to był kiedyś, to miejsce było cmentarzem żydowskim, ale jest zaniedbane. Jest zaniedbane, jest zarośnięte i, i w ogóle mm, nieoczyszczone i, i, i płot, prawda, przewrócony i tak dalej.
O nie. Widzę, że tam pracują. Jest przy... no, pilnowane.
I tak i nie. Już coraz bardziej jest w tej chwili zadbany, coraz więcej tam już porządkują prac.
No nie bardzo, bo tam widać, że jest już robione co nieco tam z- zrobione, ale i nie zaniedbane też, bo nie wszystko jest zrobione jeszcze tam.
Oczywiście. To nie powinno tak, tak być niszczone.
A kiedy Żydzi pojawili się we Wschowie?
Pierwsze źródłowe informacje dotyczące Żydów wschowskich pochodzą z drugiej połowy szesnastego wieku, a mówiąc ściślej z początku lat osiemdziesiątych tego stulecia. Jednak kronika klasztoru Bernardynów Wschowskich wspomina o sporze z Żydami w tym mieście już w połowie wieku piętnastego, co jednak nie ma potwierdzenia w innych źródłach, a więc informacja ta nie jest pewna. Natomiast historycy żydowscy uważali, że to osadnictwo nastąpiło już po momencie włączenia Wschowy do korony przez Kazimierza Wielkiego, a więc po tysiąc trzysta czterdziestym trzecim roku. Na pewno to wspomniane wcześniej osadnictwo z wieku szesnastego jest tym nie tylko potwierdzonym w źródłach historycznych, ale także w, umiejscowione w konkretnym punkcie Wschowy na gruntach położonych między Starym Miastem a klasztorem wschowskim, a więc mniej więcej w okolicach ulicy Zielonej i Czarnej.
A czy uważa pan, że obecnie cmentarz żydowski we Wschowie jest zaniedbany i zapomniany?
Myślę, że wystarczy podejść na ulicę siedemnastego Pułku Ułanów, żeby się o tym przekonać. Cmentarz jest, czy jego stan jest elementem pewnej polityki prowadzonej od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, ponieważ większość cmentarzy żydowskich na tych terenach ocalała z pożogi wojennej i dopiero w momencie pojawienia się nowej grupy ludności te, te elementy architektury miejskiej zaczęły ulegać zniszczeniu.